Ja tutaj wejdę do Was.
Dobrze. Super.
Tak.
Hej kochani, z tej strony Marta, witam Was serdecznie w kolejnym stajennym vlogu na moim kanale. Jak widać za oknem aura jest po prostu fatalna, ciągle leje, wieje i niestety ta pogoda ma się utrzymać przez najbliższe dni, co bardzo mnie martwi. W każdym bądź razie wydawałoby się, że nie ma co robić w stajni w taką pogodę, nie ma jak rozplanować sobie treningów, ale moi drodzy, nic bardziej mylnego. Jeśli chodzi o mnie, ja osobiście naprawdę uwielbiam jeździć w deszczu, natomiast wydaje mi się, że chyba dzisiaj nikogo nie namówię na to, żeby ze mną pojeździł albo po prostu posiedział na placu, ale wykorzystamy dzisiejszy dzień, dzisiejszą właśnie taką brzydką, paskudną pogodę na to, aby poprawić, udoskonalić wchodzenie do koniowozu albo do przyczepy. Wprawdzie my nie mamy z tym jakichś wielkich problemów, w zasadzie to nie mamy żadnych problemów, ale chciałabym nauczyć Martynika, wiecie, takiego naturalnego wchodzenia, że ja pokażę ręką, pokażę paluszkiem, no i Martyn najlepiej jako goły koń będzie do tej przyczepy na luzie, bez żadnych obaw wchodził. Myślę, że jest to możliwe, na pewno wymaga czasu i treningów. Jeszcze szybka akcja zatrzymania się w sklepie po marcheweczki dla Martena i coś słodkiego dla mnie i dla Wikusi. Koniki jeszcze w stajni. Dzień dobry. Dzień dobry. Idziemy jeszcze do Martynika. Dzień dobry. Cześć. Martenik. Ojej. Dzień dobry, Martenik. Dzień dobry. Jak ty się czujesz? Ojej. I ropka w oku. Proszę. Bardzo rzadki widok w stajni. Co ty robiłeś, że ty jesteś cały taki w sianku? Jakie dobre. Dzień dobry, jeszcze jesteś w boksiku, a dzisiaj czeka cię coś wyjątkowego. Będziesz miał trening, którego dawno już nie było. Teraz przyjdzie Wikusia. Dzisiaj maski nie zakładają konie. Tak, tu lubisz być drapany, tak? Po obozie nikt cię wczoraj chyba nie miział, co? Nie miział nikt wczoraj mojego konika.
Dobra, idziemy się ubierać, bo jest strasznie zimno i mam na szczęście tutaj w stajni kurtkę taką przeciwwiatrową, przeciwdeszczową. No i czas najwyższy ją na siebie po prostu założyć. Uwielbiam ten płaszcz przeciwdeszczowy, naprawdę. Jest duży, luźny, mega mi się sprawdził w Gruzji i kupiłam go za jakieś grosze na Vinted. Polecam, Marta Ratyńska. Mam linkę, mam halterek, ale co tu się dzieje? Po prostu pada coraz bardziej. Bardzo jestem ciekawa tego, jak Marten dzisiaj będzie wchodził do tej przyczepy. Problemem może być to, że jeszcze nie był dzisiaj na padoku, więc w sumie nie wiem, jaki on ma humor. Ale z drugiej strony za każdym razem, kiedy przeprowadzałam go ze stajni do stajni, to starałam się, żeby, wiecie, było to rano, żeby właśnie wchodził do tej przyczepy w momencie, kiedy wychodzi z boksu, bo podobno tak jest najłatwiej, najprościej, także zobaczymy. Mamy tutaj wiernych kibiców. Proszę bardzo, jak pięknie prezentują się tutaj koniki. Chyba jeszcze będę musiała go wcześniej z tej słomy przynajmniej trochę obczyścić. No nie możesz być taki brudny. Fryzy nie są takimi brudnymi końmi. Fryzy są przepiękne i przeczyste. Lecę po skrzyneczkę i... No i co? No i trzeba będzie się brać za robotę jakąś. Chodź. Chodź. Kurczę, nie pomyślałam o tym, gdzie go przywiązać. No nie pomyślałam o tym, gdzie go mogę przywiązać, a tutaj stoi Lacin, proszę, Lacin na chillu. Słabo, może go w sumie nigdzie nie będę przywiązywać. Nie wiem, co mam właśnie z nim zrobić. Chyba nic. Czy ty wiesz, co zaraz się podstawi? Jesteś w szoku. Ten jakiś zdziwiony, taki... Oj, go zamurowało. Znowu zmieniasz stajnię? Już nigdy nie zmienisz stajni. Mam nadzieję. Jesteś w raju, chłopie, jesteś w raju. Dobra, czyścimy się. On nadal jest w szoku. Nie przeżywaj.
Zbierasz motywację i siły? Dobra, jest dobrze. Luźna wara. Zasadniczo to nie powinno się tak zostawiać koni, ale Martenik się nie odsadza. Bierzemy się za krojenie marchewek, żeby było jakieś R+. Ale masz z tyłu widownię, chłopie. <laughs> Tak, właśnie tam. O, że fajnie, bo on się po prostu nie odsadza. On jest tak. Cofnij. Cofnij. No, cofnij. Ogólnie plan jest taki, że no mam te smaczki, nie będę oszukiwać, że ich nie mam, bo nie mam. I nie wiem, kiedy on, za którym razem nam wejdzie, ale zasadniczo jak nam ładnie wejdzie, to będę chciała go nagrodzić, przerwać wszystko.
Mhm.
Próbujemy, podejście numer 1. Jestem ciekawa, za którym razem mi wejdzie. Tobie by wszedł pewnie za pierwszy.
Nie wiem. Zastanawia, gdzie go znowu ciągną.
Dobrze. Tak. Super. Jak ja się wsadzę do koniowozu, nie mam w ogóle doświadczenia. Chodź. Ale zobaczymy. Super, koń, tak. Chodź. Tak, chodź. Chodź. Tak, masz dwie nóżki na plaży. Super.
On tam na pasażera wsiądzie, <laughs> to mu będzie wygodniej.
Nie tak. Naprawdę nigdy nie
Tak, staraj się nie puszczać presji w momencie, w którym on nie robi nic w twoją stronę. Czyli jak już ją wywrzesz, to jej nie puszczaj, jak on stoi i się rozgląda, nie? Się dopiero jak on zrobi nawet pół kroczka do przodu. Tak. Tak samo jak ci cofnie, to też zostaw lekko tą presję. Wiadomo, że nie przeciągniesz się z nim, ale zostaw lekko presję i puść ją, jak on się cofnie, jak znowu podejdzie kawałek do przodu. Super koń, świetnie.
To ja popełniam takie błędy, bo mówię, bez problemu wchodzi, tak?
Ale z tobą emocjonalnie czuję się lepiej, nie? Wie, że szanujesz jego granice.
Wyjeżdżamy, naprawdę.
Tak. Jak już wejdzie ci na trap i się ustawi stabilnie, to poproś go też o opuszczenie głowy. Tak, dokładnie.
Głowę. Opuść głowę. Hej. Opuść głowę. Opuść.
Tak.
Tak, super.
Dokładnie.
Proszę. Ja tak się dzisiaj chwaliłam, jak nagrywałam jakby tutaj przyjazd. On nie ma problemu z wchodzeniem do przyczepy.
<laughs> No bo nie ma realnie, on się nie boi bardzo tego samochodu, no ale czuje dyskomfort, jeżeli chodzi o ciasne pomieszczenia.
Tak, super.
Tam mu się na tej krawędzi też leje na głowę z tego trapu otwartego. Tak, tak. Więc też jak mu tam kapnie gdzieś na ucho, na czubek głowy, to może nie być przeszczęśliwy. Tak, świetnie i popuść, dokładnie. No i pięknie. Tak, i poczekaj chwilkę z nim.
Nawet na krok i miały wybór.
Aha, aha, żeby same wyjść, okej, okej. Ja bym to właśnie robiła bardziej na takiej zasadzie, że to jest twoja decyzja, że on wychodzi, ale szanujesz właśnie to, że on się nie czuje tam komfortowo, więc dajesz mu też po prostu wyjść, nie? No tak, ślisko się zrobiło, pięknie.
Tak. Proszę. Super. To ja nie wiem, czy on by mi tutaj wszedł.
Nie, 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 na razie go wycofaj.
Ja go wypuszczam na luźnej cofnij, cofnij.
O tak, o tak. Powolutku, dokładnie.
Cofnij, tak. Super.
Jeszcze otworzę wam tam z tyłu. Oj, uwaga, uwaga, oj, oj, oj. Koniu Martenie. Tu otworzymy, będzie miał jaśniej troszkę. Dobra.
Daj mu pomyśleć. Bez większej siły, na razie po prostu czekaj.
Spróbujemy, żeby tego wprowadziła i zobaczymy, jaka będzie różnica, że wejdzie od razu.
Może nie być żadnej. No pięknie.
Nie trzeba używać, nawet no mam, ale
Mhm. No tak, świetny koń. Zdejmij presji troszkę. Zdejmij, tak. Niech się porozgląda, powącha, pogapi. A jak widzisz, zaczyna się już bardziej komfortowo czuć, że właśnie nie jest taki napięty, to znowu prosisz.
chciałabym, żeby on miał wybór, żeby wiedział, że ma wybór i ja też.
No piękny koń.
Super,
Taki niech se postoi, pogapi się.
tak. Ten chce wyjść i wychodzi.
I dobra. Tak. O, pięknie teraz.
Super, stój.
Super koń. Super chłopak.
Proszę.
Super chłopak.
Super. Dobra, ja bym go nagrodziła, jeśli chodzi o mnie, ale poprosiłabym ciebie, żebyś też z nim raz spróbowała wejść.
Dobra.
Jak nie uda się, to nic się nie stanie. Super, koń.
No pięknie, Martyn. Uwaga, tutaj wejdę do was.
Dobrze. Super.
Otworzę tutaj kratkę.
Tutaj to strasznie mi zależało, że jak on wejdzie, to żeby dało radę go obrócić, żebym mogła z nim, wiesz, taki prawidłowy sposób zawsze.
No pięknie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie możesz mi tędy wejść.
Tak, robi się ciasno.
Uwaga, uwaga. Super. Tak, chodź. Chodź tędy. Chodź, nie ucieknij. Tak, tak, jak pięknie.
Tak. O tak, super chłopak.
Super. Dobra, i teraz spróbowałabym z nim wejść, tylko że żeby z nim wejść, muszę go chyba tutaj jeszcze...
Napchnąć zadem musiałby być.
Tak, to może być trudne.
Super koń. Uwaga, idę z drugiej strony. Uwaga, uwaga. Tak, cześć koniu. Cześć koniu.
Tak, super. Super, chodź. I tak, ja go muszę wziąć tutaj jeszcze bardziej.
Tak, w ogóle wprowadzając go właśnie naprowadzasz go na ścianę. Oj, uwaga. Ciasno robi. O tak, piękny koń. Super. Prr, prr.
To pięknie, że mi nadepnął na butach. No.
Prr, prr.
Cześć.
Delikatnie go nastawimy. Tak, super koń.
Dobrze.
Jeszcze musi zadem się nastawić.
No. Jeszcze. I teraz powolutku możemy wychodzić.
O tak, pięknie.
Powoli. Stój.
No super. Tak.
Ojej. <laughs> Ojej.
To moja wina, ale nie dałam rady przejść, bo by mnie tutaj przetrzasnął.
No tak, dokładnie.
Dobra, już.
Ale też spokojnie na to zareagował. No ślisko dzisiaj mamy niestety. Nie, nic mu nie będzie.
Ja jestem zadowolona, aczkolwiek myślałam, że pójdzie dużo lepiej. No i teraz zobaczymy Wiktorka, bo moim zdaniem pójdzie jej lepiej. Ogólnie naprawdę jestem z niego bardzo, bardzo dumna, ale też mi się wydaje, że ja miałam dużo niepewności, tak jakby trochę w sobie, bo tak naprawdę to sama do trapu ładowałam go, znaczy do koniowozu ładowałam go pierwszy raz w życiu.
Aha, no tak, bo wcześniej w przyczepie jeszcze.
Więc
Masz dużo miejsca. Tak, piękny koń.
tam masz marcheweczki i smaczki, gdybyś potrzebowała. Ale to tylko pokazuje, że potrzebna nam ta regularność. Super, super koń.
Super chłopak. Super chłopak.
Zeszło Wam się niecałe 2 minutki.
Nie.
Myślę, że około minutki nawet. Pięknie. Powolutku, powolutku, Martenik. Ho, ho, ho.
Dużo miejsca.
Powolutku.
Dużo miejsca.
Powolutku.
Super.
Pięknie, tak.
Bardzo dobry koń.
Super. Tak podejrzewałam, że tak Wikusia będzie. Super koń, tak.
Jak to mówisz, tak?
Powolutku, powolutku, uważaj, bo mnie, wiesz, naprawdę tak na jakby, no nieświadomie pewnie, ale wziął mnie na ten.
Ja go puszczę przodem.
Dobrze. Pięknie, brawo. Dobra, i ja bym odpuściła już trening całkowicie na dzisiaj. Pięknie, pięknie, tak, ja wiedziałam, że ty dasz z siebie wszystko Wiktorce. Pięknie.
Naprawdę nie do mamy już.
Podejście, ale chyba już niekoniecznie.
Ale jestem zadowolona. Myślałam wprawdzie, że znacznie lepiej nam pójdzie, ale jestem zadowolona.
Mhm.
Nie powiem, że nie. Pokazuje to tylko to, że tych treningów musimy robić więcej.
Dokładnie, dokładnie.
I częściej. Super, super. Brawo. No i koniec na dzisiaj tych tortur.
Można mu nawet w ramach nagrody położyć na trapie.
No, ja tam mam jeszcze marcheweczki. Zobacz, co tutaj się dzieje.
Zobacz.
Zobacz. Tutaj masz. Ja sobie tutaj może wejdę, zaraz zobaczymy.
No bo dokładnie, obie sobie wejdziemy.
Nie musisz, jak nie chcesz, Gapo. Pójdę sobie. No.
Na trawkę.
Gdzie idziesz?
Na trawkę poszedł.
Albo tam do tego, do Bogdana.
A, bo no.
Nie, tutaj jest.
To tam chyba ciasteczka jego.
Smaczki, poczekaj. Czekaj. Czekaj, daj. No dobra, już niech ci będzie, tylko... <laughs> Jak mu się to dowardi. Co tam masz? Dzień dobry.
Bo tam też smaczki są w środku.
Znowu ma rączkę w oczku. Dobra, idziemy wyprowadzić koniki. Najpierw właśnie pójdą wałaszki. Marten się identyfikuje z resztą. Dlatego samodzielnie poszedł do boksu i czeka na swoją kolejkę. Jaki on jest śmieszny. To opera. Dobra, idę po uwiąz dla ciebie i idziemy. Niesamowity. Stoi w boksie otwartym. Grzecznie czekasz na swoją kolej.
O, czasem tak, czasem nie. Tak.
Jest takie słodkie. Trzeba było po ciebie iść do boksu otwartego. Wiecie, że on cały czas stał w tym otwartym boksie, jakiego grupę wyprowadzałyśmy z Wiktorią na padok. Serio, on jest po prostu taki grzeczny. I to piękna fryzja. Także jestem, słuchajcie, mega przeszczęśliwa, że Marten czuje się już dobrze. Trochę jestem rozczarowana sobą, jeśli chodzi... Słucham? Dobra. Chodź. Chodź. Trochę jestem rozczarowana sobą, że jednak ta lina tak cały czas, wiecie, była naprężona, a wolałabym, żeby koń miał wybór. Ja go pierwszy raz w życiu wprowadzałam do koniowozu i też nie miałam jakiejś super wielkiej pewności siebie i myślę, że on to wyczuł, bo tak jak wam mówiłam na filmiku, ja po prostu wiedziałam, że jak Wikusia go weźmie, to on wejdzie od razu. I rzeczywiście zajęło im to po prostu, nie wiem, minutę? No, możesz iść. Leć. Leć. Chodź, Gabciu, chodź. Albo jeszcze ci może bym ściągnęła kantarek. Dobra, to poczekaj.
Nie jestem tylko zadowolona z tego, że tą presję jakby tak trzymałam zbyt długo, nie dawałam mu wyboru tyle, ile bym chciała, ale finalnie jest ok i to tylko mówię, pokazuje, że musimy ćwiczyć więcej i częściej. Ja się żegnam z Wami, dziękuję Wam bardzo za obecność na tym dzisiejszym odcinku. Oczywiście, jeżeli Wam się podobało, to zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Pa!